Drużyny miało być lanie. Um, braliśmy to jako żart w piątek.
No to nie trzeba <laughs> sobie żartów robić. No, powiem tak, że wczorajszy dzień zakończyliśmy strasznym laniem i właściwie nikt w nas już nie wierzył. Powiedziałem pięć minut po zawodach wszystkim, że dzisiejszego dnia nie było, to znaczy wczorajszego, i zaczynamy od, od zera, resetować mózgi, prawda? I trzeba powiedzieć, że wszyscy naprawdę stanęli na wysokości zadania i cieszymy się, że wygraliśmy na terenie Mistrza Polski.
My jesteśmy tak słabi, czy Wrocław jest coraz lepszy?
Ja wiedziałem, że moja drużyna jest dobra, tylko te perturbacje z torem, wy tak samo. Yy, nie można się dobrze przygotować, jak się jeździ, tylko yy, i gościnnie tam gdzieś dadzą pojeździć. Drużyna musi mieć swój tor, swój dom, żeby się po prostu... Mamy problem jeszcze z torem. Czy, czy drużyna Falubaz jest słaba? Na pewno nie jest słaba. Na pewno nie jest słaba i, i przypuszczam, że następny mecz na wyjeździe czy coś drużyna może wygrać, bo tu są bardzo dobrzy zawodnicy.
A Kenneth Bjerre liderem wrocławskiej drużyny?
<laughs> Przecież w zeszłym roku Kenneth był który? W, w lidze piąty czy szósty, także yy, punktował bardzo dobrze. No i po to go wzięliśmy do nas, żeby był tym jednym pociągowym.
Nie spodziewaliśmy się takiego wyniku.
No pewnie, że nie. Kto się spodziewał, że przegramy ci mecz. No i tyle, no przegraliśmy. Byliśmy minimalnie drużyną słabszą, drużyną, y, która mimo tego walczyła. W, we Wrocławiu dwie rakiety, Bjerre i y, Kramp, wsparci pozostałymi zawodnikami, wydali nam zwycięstwo i już, no przynajmniej jeden mit się skończył, było sześćdziesiąt dziewięć i teraz pracujemy, można powiedzieć, od nowa w tym sezonie.
Bardziej tor, brak przygotowania, czy też nie ta forma?
Forma jest przez pewnie te, znowu powiedzieć, że przez balety, no nie? Także <clears throat> chodzimy cały czas. Wiecie, jak było ze stadionem, jest tor oddany w tym tygodniu, walka była wielka, żeby zorganizować Złoty Kask. Mieliśmy jeden trening i, i po prostu no, no nie jedziemy jeszcze na tym torze tak, jakbyśmy chcieli, bo musimy popracować i nad torem. Zawodnicy muszą się jeszcze popasować z motocyklami, bo był za krótki okres y, czasu. Dobrze, to nie w Gorzu, bo pewnie już głowy by wisiały na, na drzewach. Mamy dwa tygodnie czasu do meczu z Gorzowem. Za tydzień mamy też ciężki pojedynek w Lesznie. Też nie będzie łatwo, nigdzie nie ma łatwo. Ale, ale wyciągamy wnioski dzisiaj z zawodnikami już pewne rzeczy przedyskutowaliśmy i mam nadzieję, że no gorzej już być nie może, także Będziemy się starać robić wszystko, żeby było, było lepiej.
No jest coraz lepiej, najpierw dwadzieścia dwa, pięć, teraz cztery, żeby kolejny mecz był do przodu w Lesznie, chociaż to będzie pewnie bardzo trudne.
Nie no, każdy mecz się jedzie się walczyć i wygrać, no przecież yy, my nie jedziemy po to, żeby, żeby kibice przychodzili, którzy są naprawdę wspaniali i są z nami, co było dzisiaj widać po meczu na dobre i na złe. Yy, dlatego walczymy, staramy się jak najlepiej, a nie zawsze tak wychodzi. A yy, ciśnienie teraz będzie rosło i, i może się to jeszcze gorzej skończyć. Dlatego prosiłbym jeszcze o troszkę, troszkę spokoju, naprawdę. To, to nie to, że przegraliśmy dzisiaj, to wszystko będziemy na tor zwalać, ale niestety yy, taka jest prawda, że na tym torze żeśmy bardzo mało trenowali i tylko to było moim zdaniem przyczyną, że zawodnicy się nie spasowali. Jeszcze wczoraj żeśmy trenowali na tym torze, cała drużyna była, nikt sobie tego nie lekceważył. Były troszeczkę inne warunki, bo dzisiaj sami widzieliście, padał deszcz i zupełnie się wszystko pozmieniało. Ze spasowaniem było troszkę może za późno, żeśmy się połapali co niektórzy zawodnicy i, i tak też to poszło.
Kenneth Bjerre, najlepszy.
Great form. Your opinion about today's meeting?
Um, yeah, I think we surprised everybody with uh, this result, and um, I'm just really happy for the Wrocław fans and the team and uh, the, the, the club and everything uh, after our disappointing yes meeting yesterday, and um, hopefully we can build on this one and uh, make some more wins.
Nie, no, no tor taki sam był dla wszystkich. No to tu pokutuje to, że mamy ciągle w głowie zeszły sezon, nie? Tam czyli te same ustawienia, jak ja przyjechałem do pierwszego zeszłego roku, to tu wypierdało, to
E, tak, jestem bardzo szczęśliwy, że możemy dzisiaj z, za, zasatysfakcjonować wszystkich tutaj i klub, i kibiców z Wrocławia, w szczególności po wczorajszym troszeczkę takim wstydliwym pojedynku e, z Lesznem.
wystarczy no wystarczy jest wszystko. Ja wczoraj jeździłem na tym menu
No mam nadzieję, że teraz już będziemy punktować.
kurwa na skóreczce. No, to
Czy Kenneth czuje się jako lider zespołu? siedemnaście punktów przecież rzadko zdobył.
Uh, do you feel as like a leader of Wrocław team?
Ja debiutant to stało. To bym się zjawił.
seventeen points?
Uh, well, I had a good meeting today, and um, I think everybody really worked hard, and um, everybody nearly gave me the race win, and um, it's really hard when you're out there, Swiderski, and um, I was having a few races in a row, and uh, I had it yesterday as well, so I'm really tired now.
To wody my nie wiemy nigdy. Piastun wody i się nic nie dzieje, nic. Nawet mniej to trzymało tak niż jakby był suszy. Już się robiła taka patyna na tym i pokutuje to coś ma.
But um, well, we we six, seven riders on the team, and everybody has to score points, not only one rider.
Tak, to nie jest tak, że to jest tylko jeden zawodnik, jest nas szóstka w drużynie. Miałem wczoraj i dzisiaj bardzo dobre mecze, jechałem po kilka biegów pod rząd, jestem bardzo, bardzo zmęczony. Ciężko jest jechać, kiedy brak jest Piotrka Świderskiego, ale udało się i tak, jak powiedział Kenneth na samym początku, jest sześciu zawodników i każdy dołożył od siebie.
Twoje zdanie, co tutaj dzisiaj się wydarzyło?
Cóż, no, <clears throat> wygrała drużyna lepsza dzisiaj i, i tyle. No. Myślę, że u nas pokutuje trochę jeszcze ciągle zeszły sezon, bo całe, wszyscy mamy w głowie i to jest normalne, że mam, mamy to z zeszłego roku. Motocykle, silniki, ustawienia przede wszystkim. I, i świadomość tego się przekłada, że jednak no, cały czas się patrzy na to, że było dobrze, bo było dobrze przecież w zeszłym roku. A jednak no, mogliśmy się przekonać na tych Jednym, można powiedzieć, jakimś konkretnym treningu, bo wcześniej nie było możliwości jakichś tam pojeżdżenia z wiadomych przyczyn. Po tym przekonać, że te motocykle, które w zeszłym roku tutaj fruwały, można powiedzieć, i te ustawienia, które mieliśmy w zeszłym roku, na tym torze się w ogóle nie sprawdzają. I tak jak już mówiłem wcześniej, no to, to, że mamy ten tor tam od wczoraj, czy to tygodnia nawet, to nic nie świadczy, bo to wymaga takiego meczu jak dzisiaj, sprawdzenia z przeciwnikami y, trudnymi i, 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 i to coś na pewno wniesie, bo te treningi to wiadomo, no można pojeździć i tak dalej, ale my musimy to wszystko na nowo poszukać. Wiem, że tor dzisiaj był równy dla wszystkich, dla nas, jak i dla przeciwników, ale mówię, to pokutuje trochę ten ubiegły sezon i świadomość tych zeszłorocznych ustawień chociażby.
Nauczymy się tego toru?
Tak, myślę, że dzisiaj dostaliśmy naukę i każdy z niej wyciągnie wnioski, chociaż mi się wydaje, że już wczoraj na treningu ja miałem bardzo dobrze wszystko spasowane, bardzo zadowolony i spokojnie jechałem na te zawody. No ale dzisiaj coś się stało, ten motocykl kompletnie po drugim wyścigu przestał jechać i do tego zmieniały się warunki i sam nie wiedziałem, czy przez to, że się zmieniły warunki, czy coś się dzieje z tym motocyklem. No i po ostatnim, w ostatnim, przedostatnim biegiem, można powiedzieć, no stwierdziliśmy, że faktycznie coś się dzieje, ten motocykl nie ma takiej mocy, jak powinien mieć i zmieniłem, było lepiej, no ale już było po obiedzie.
Do Leszna jedziemy po zwycięstwo?
No jedziemy, no myślę, że nic, nic straconego. No. To będzie nowy mecz, nowy rozdział i myślę, że tak musimy do tego podejść. Przeżywaliśmy to już przecież, dobrze to wiecie, że było gorzej już i, i też mieliśmy medal, także myślę, że to nic się takiego strasznego nie dzieje.